Znaczenie nawodnienia, czyli jak woda wpływa na Twoje procesy życiowe. Z tego filmu dowiesz się, dlaczego ważne jest nawodnienie, jak działa woda w Twoim ciele i ile wody wypić, żeby być w dobrej kondycji fizycznej. A przede wszystkim dowiesz się, jak sobie poradzić, gdy nie masz ochoty na wodę. Parę faktów dla przypomnienia. Dlaczego woda jest tak ważna do życia? Ponieważ stanowi ona sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent Twojego ciała i pełni szereg funkcji. Jest na przykład składnikiem krwi i pełni funkcję transportującą. Transportuje tlen, pożywienie i wiele innych składników. Gdy pijesz za mało wody, krew staje się gęsta i serce musi ciężej pracować, przez co narażasz się na choroby sercowo-naczyniowe. Pełni funkcję detoksykacyjną, usuwa z pożywienia toksyny i inne niepotrzebne składniki poprzez nerki w postaci moczu. Wspomaga wątrobę w walce z toksynami. W układzie pokarmowym woda służy do wytwarzania soków trawiennych. Pomaga też przy rozpuszczaniu substancji i wchłanianiu składników odżywczych. Eliminuje zaparcia poprzez wspomaganie usuwania mas kałowych, reguluje temperaturę ciała poprzez pocenie. Zapewnienie odpowiedniej ilości wody wspomaga też odporność organizmu. Gdyby nie woda, odpowiednie przeciwciała nie dotarłyby na miejsce w Twoim organizmie. Dużo by mówić. Ważne, że zapewnienie odpowiedniej ilości wody jest niezbędne dla Twojego zdrowego życia. No tak, a ile tej wody? Łatwo to sobie obliczyć, jeżeli wiesz, że na kilogram masy ciała powinieneś wypijać trzydzieści mililitrów wody. Jeżeli ważysz na przykład sto kilo, to powinieneś pić trzy litry wody dziennie. I nieważne, czy to jest kranowa, przegotowana, mineralna, gazowana, niegazowana, ważne, żeby to była woda. Pozostałe płyny dostarczysz w inny sposób. Skoro już wiesz, jak bardzo woda jest potrzebna, to podam Ci sposoby, jak ją dostarczyć, zwłaszcza gdy nie bardzo Ci to idzie. Uatrakcyjnij wodę poprzez dodanie owocka, na przykład plasterka limonki, cytryny czy też pomarańczy, albo kilku truskawek. Będzie to zupełnie inny smak. Możesz też dodać liść mięty albo bazylii. Całkiem zupełnie rewelacyjna woda.
Ustaw też przypomnienie na telefonie. Teraz już są aplikacje, które pomagają w tym. Można też ustawić sobie przypomnienie na zegarku. Stwórz rytuał picia. Na przykład szklanka wody po przebudzeniu, szklanka wody przed posiłkiem, szklanka wody przed ćwiczeniami, po ćwiczeniach. Możesz też nosić przy sobie ładną stylową butelkę z piękną etykietką, która będzie Cię zachęcać do picia wody. Są też butelki z oznaczeniami godzinowymi i wtedy sięgasz po butelkę o odpowiedniej godzinie. Oprócz owoców i ziół można też dodawać do wody warzywa. Na przykład taki plasterek ogórka czy seler naciowy z-, zmienia smak wody. Przy okazji dostarczasz sobie elektrolity. Albo zrób sobie wyzwanie. Na przykład osiem szklanek dziennie przez kolejne dwa tygodnie. Wyrobi to w tobie nawyk picia wody. Poza piciem czystej wody zadbaj, aby dostarczać ją sobie w pokarmach, takich jak na przykład arbuz, ogórek czy pomidor. Do jadłospisu wprowadź zupy z dużą ilością wody, na przykład buliony, albo też smoothie. Te proste techniki pomogą Ci dostarczać wodę, co przełoży się na Twoje zdrowie. I jeszcze ciekawostka. Gdy pijesz więcej wody, mniej tyjesz. Rozważ to. Dziękuję za uwagę, a po więcej informacji zapraszam do kolejnego filmu.